Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym przedstawię Wam moją poranną rutynę. Zazwyczaj wstaję o 8 rano, a następnie zaczynam sprawdzać social media. Wiem, że jest to niezdrowe, ale i tak już staram się ograniczać te social media, natomiast tego mojego porannego nawyku nie jestem w stanie na razie usunąć. Następnie idę do łazienki, by zrobić taką poranną pielęgnację. Zaczynam od mycia zębów, a następnie na włosy nakładam taką specjalną opaskę, którą kiedyś kupiłam na AliExpress, żeby mi włosy nie wpadały podczas całego tego rytuału pielęgnacyjnego. Zaczynam od żelu oczyszczającego. Tutaj mam akurat taki różowy z Mii. Myję całą twarz, a następnie spłukuję. Następnie spsikuję całą twarz tonikiem z Nacomi. Jest to taki nawilżający tonik, bardzo polecam. Następnie na całą twarz nakładam serum z kwasem hialuronowym. Jest on w postaci takich kropelek. Wklepuję całość w twarz i czekam do wyschnięcia. A w trakcie nakładam pod oczy również krem z firmy Bibio. Na zakończenie mam również krem taki odżywczy również z Mii. Bardzo lubię nawilżające kremy z tej firmy, natomiast ostatnio skusiłam się na taki odżywczy. A na zakończenie wklepuję również w twarz SPF 50. I kiedy wszystkie te kremy wyschną i się wchłoną, zaczynam nakładać makijaż. Filmik z tym, jak wygląda mój codzienny makijaż, jest już na kanale, więc możecie go obejrzeć. Następnie ściągam opaskę i zaczynam szukać czegoś do ubrania. Tym razem wybrałam spodenki i top. Ostatnim takim krokiem w mojej porannej pielęgnacji jest rozczesywanie i układanie włosów, a następnie siadam do pracy. Podczas pracy podjadam jakieś owocki albo warzywa. Rano niezbyt ciągnie mnie do jedzenia, dlatego w ostatnim czasie jakoś te śniadania u mnie zanikły właśnie na rzecz takich, powiedziałabym, owocowych sałatek, owocowych przekąsek w czasie pracy porannej. Na szczęście pracę mam zdalną. I to by było na tyle w tym odcinku, w tej takiej mojej porannej rutynie. Dowiedzieliście się w sumie, jak to wszystko u mnie codziennie wygląda. Coś tam się czasem zmienia, czasem nie robię makijażu, czasem trochę śpię dłużej. Wszystko zależy po prostu od dnia, tygodnia, ale mniej więcej wszystko jest utrzymane właśnie w taki sposób, w jaki Wam to dzisiaj przedstawiłam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli chcecie częściej takie moje jakieś rutyny pielęgnacyjne czy wieczorną rutynę, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, napiszcie też o tym w komentarzu na dole. Pamiętajcie również, by subskrybować kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!